Na TikToku dzisiaj coś obejrzałam, polubiłam, przypomniałam, że miałam wam pokazać coś. To jest piękne.
Pokażę Wam, jak wygląda mój przykładowy dzień w pracy, więc pierwsza klientka przyszła na laminację brwi,
To się... Ona siedzi, jakby była taka wkurwiona.
kolejna na makijaż permanentny,
A ta to w ogóle jeszcze bardziej wkurwiona.
następna dziewczyna na makijaż permanentny,
Ta jeszcze lustra nie podali, więc ta się jeszcze nie wkurwiła. Dlaczego one wszystkie są wkurwione? Jak ja zobaczyłam, mówię, o, ciekawe jak wygląda dzień Pauliny w pracy, nie? Taki śmiechem, nie? Taki śmiechem na cały dom, nie? Po prostu nie wytrzymałam. Piękna sprawa, chciałam się tym z wami podzielić. Śmianie się z cudzej krzywdy to na pewno dobrze, ale tym dziewczynom nie stała się żadna krzywda, to chodzi bardziej o ich minę na tym ujęciu, jak mnie wzięły z zaskoczenia. Efekt po takiej laminacji brwi, czy takiego makijażu permanentnego jest bardzo mocny. Przecież Nawcia też sobie czasami robi jakieś dopełnianie ust czy coś takiego i ona w pierwszy dzień po tym zabiegu wygląda jak ryba wypuszczona z wody, która jeszcze się nie podbijała wystarczająco od ziemi. To jest po prostu taki efekt zaraz po, ale mnie to tak rozbawiło po prostu. I to nie jest tak, że ja się śmieję z nich, <laughs> tylko mnie to po prostu tak bawi. Jakie tam jest kombo tych dwóch dziewczyn, tak siedzą takie wkurwione tam przez te brwi, no. W komentarzach właśnie jest bardzo miło. Permanentny makijaż w sumie niedrogo, płaciłam więcej. Szanuję za podanie cen, polecam bardzo, pełen profesjonalizm, więc jest efekt zamierzony i o to chodzi. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale ja nic nie poradzę, że jako laik, który to oglądam, to...
laminację brwi z farbką, makijaż permanentny brwi, makijaż permanentny ust.
O, widzicie? To jest wygojony makijaż. Bo ten makijaż to jest chyba jak taki tatuaż. Ta po wygojonym makijażu nie wygląda już jakoś tak, tak, nie?
I've made at least ten thousand recordings and spoken millions of words.
Kojarzycie ten głos, nie? A wiecie skąd go kojarzycie?
Peggy eighteen on all your video games.
Pojebane, nie? No, dobre, co?
Dokąd pan zabierze dziewczynę w walentynki? Do restauracji czy do domu?
Ja jestem bezdomny, także.
Czyli do restauracji, dobrze.
A to też... No, ja mam taki humor, no. Taki mam humor. Nic na to nie poradzę. Jeszcze mi się przypomniało. Mój proces myślowy aktualnie był taki, że przecież da się chyba wam zrobić tak, żebyście mieli widoczne moje polubione TikToki i że możecie sobie tam wejść wtedy i zobaczyć, co ja polubiłam. I przypomniałam sobie, że tak jest na Twitterze. Na Twitterze jest taka opcja, żeby zobaczyć, co ja polubiłam. I to jeden pan sprawdził, co ja polubiłam i skomentował to, oznaczając mnie Kasia. <laughs> I wam pokażę film, który też mnie roz... i go polubiłam i zapomniałam, że to widać.
I've come to talk with you again, because a vision softly creeping.
Jak jej siadł na mordę. No ja płaczę. Ja płaczę. Mnie bawi. O. Czemu trzymamy ziemniaki w lodówce? Bo nie mamy innego chłodnego miejsca, żeby się nie zepsuły. A raz trzymaliśmy ziemniaki w szafce i o nich zapomnieliśmy. I nam zakwitły, spleśniały i zgniły. Je, tak strasznie. Nie polecam.
Kasix, poszłabyś ze mną jutro na kawę?
Nie, ja się was boję trochę. Siema, jestem nowy, potrzebuję nowych zajawek, żeby trochę uciec myślami, padło na streamy. Zapraszam cię serdecznie. Z nami zgubisz poczucie czasu, stworzysz parasocjalną relację, myśląc, że jesteśmy przyjaciółmi, będziesz zasypywany reklamami z każdej możliwej strony, dzięki czemu możesz popaść w konsumpcjonizm, ale dzięki temu też nie będziesz myślał o swoich problemach i nie będziesz miał kasy na wydawanie na głupotki. Ej, nie wiem, o co wam chodzi, ja kocham kajzerki. Kajzerka to najlepsza bułka.
Czerwone ser.
Kosztuje jakieś czterdzieści groszy albo trzydzieści groszy. Zajebista jest. Najlepsza bułka. Grahamka? Nie, bo ziarna wchodzą w zęby. Co to jest k***a węzeł z makiem?
Kasiu, smacznego przy
Kanapka z szynką. Polecam. Katarzyna Paciorek. Jak można jeść szynkę? Ja żygam szynką. To jest taka świeża szyneczka krojona przez taką panią na ladzie. Jak jej mówisz, że dwadzieścia deko. Po takiej paczkowej szynce to ja też żygam. Ale to jest taka dobra szynka. Nie ma glutków. Kiedy znowu coś twojego na G P S? A nie wiem, nie wiem. Możemy pomyśleć. Może jakaś herbatka Kasi. Moja herbatka to byłaby zielona herbata z cytrusem. Lubię taką, żeby to była taka połączenie takiej meliski zielonej herbatki, ale to niech będzie herbata, co jakoś twój charakter odwzorowuje. Na przykład taka, co wydaje się spoko, a okazuje się gorzka na końcu. Słucham? Dlaczego tak? Przecież jestem taka miła. Ej, no nie gadaj. Gdyby herbata miała oddawać mój charakter, to z wyglądu nie wyglądałaby najlepiej. To by była taka zwykła, przeciętna herbata. Wzięlibyście ją za taką podrzędną herbatę, ale po zaparzeniu i spróbowaniu takiej herbaty stwierdzilibyście, że ona słodka bez słodzenia, idealna w smaku i taka otulająca wasze poczucie samotności. I z taką herbatą chcielibyście spędzić wieczór przy komputerku. Mhm, mhm. Taka byłaby moja herbata. Teraz się budzisz. O, a wiecie, co mi się śniło ostatnio? Zapomniałam wam opowiedzieć. O Boże, a co się wydarzyło ostatnio? Też wam zapomniałam powiedzieć. Zwiedzaliśmy z Remkiem San Francisco. I chodziliśmy po tych wzgórzach takich w San Francisco, no nie? I tam se chodzimy, zwiedzamy, jeździmy tym takim pociągami, co tak pod górę jeżdżą. I w ogóle mega super, ale ja czułam, że ktoś mnie cały czas obserwuje. I w pewnym momencie mojego snu stwierdziłam, że mam tego dość. I schyliłam się do tych kratek takich, co są przy drodze, co wodę odpływają, nie? Tak jak w tym, z tym klaunem It. I ja tak samo zerkłam do tego i widzę, że ktoś tam stoi. I ja mu tak, o ty chu... I wyciągnęłam gaz pieprzowy, który zawsze mam w kieszeni i go zaczęłam psikać. Do tego odpływu zaczęłam psikać tym gazem pieprzowym, żeby chłopa przegonić. To mi się śniło. Ale teraz prawdziwa historia. Wracam sobie wczoraj wieczorem z siatkówki, nie? Jadę sobie po dwudziestej pierwszej jakoś przez, przez Warszawę, wracam. Patrzę, po prawej stronie mijam przystanek. Nikt, w ogóle żywej duszy wokół nie było, nie? Nikogo nie było. Na przystanku stoi jeden pan. I jakoś tak dziwnie stał. I się okazało, że nie tylko pan, bo on trzymał swoje przyrodzenie w ręce i tak stał na przystanku. Z Łapie, czekał na autobus. No. Nie był sen, to się wydarzyło. Więc to było dziwne wczoraj. Nie pomachałam. Jezus. Nie wiem, czy sikał, no przecież jechałam obok niego, no nie zwracałam uwagi, no. Nie, on też mnie nie machał. Niczym mnie nie machał. Jak myślicie, jakie są rzeczy, których wam nie opowiadam na streamie? Bardzo prywatne. Co robię z Remkiem w łóżku? Przecież razem nawet nie śpimy. Jaką kupę zrobił Emmet? Nie, to wam mówię. Kiedyś jak wam opowiadałam, to zrobił kupę w kształcie litery S. Sprawy rodzinne? No to tak. Spraw rodzinnych nie opowiadam. O orgazmie mówiłeś, ale to przez przypadek i to w zgrzycie. To się nie liczy. Od kiedy masz OnlyFansa? Hmm. Bardzo nieładnie bym ci odpowiedziała, ale wydaje mi się, że twoja mama na to nie zasłużyła. Więc dzisiaj ci się upiecze. Ta pozycja jest już zajęta. Nie, chciałam powiedzieć, że od kiedy... Bo on się zapytał, od kiedy mam OnlyFansa. Więc ja chciałam mu odpowiedzieć, że od kiedy jego mama poszła na emeryturę. To się miejsce zwolniło. Ale nie powiedziałam. Jest jakaś możliwość wysłania ci listów, na przykład paczkomatem czy coś? Nie. Za duża szansa, że ktoś by mi wysłał bombę, kupę albo jakieś inne dziwne rzeczy. Więc nie, nie zgadzam się na takie rzeczy. Ale, ale prawda jest taka, że Peter teraz mieszka w Warszawie. Więc na moje urodziny, jeżeli ktoś chce mi wysłać laurkę, fanarta ręcznie narysowanego, bądź jakiś prezent, coś fizycznego byście chcieli mi wysłać, będzie otwarta skrzynka, skrytka pocztowa, znaczy będzie paczkomat podany i będziecie mogli wysłać prezent bądź fanarta. Peter je najpierw przejrzy i dopiero mi da. Nie wolno kupy ani bomby. Kiedy mam urodziny? trzydziestego marca. Nie, bomby i kupy też nie można. Ani bomby, ani kupy, ani połączenia tego. Mocz też nie. A lubisz alkohol? Ja już szczerze powiedziawszy, ja już nie piję teraz w ogóle. Ostatnio była impreza, to się napiłam piwka i po jednym piwku to ja już jestem jak po... Wiesz, kiedyś to ja bym butlę musiała wypić, żeby tak samo się czuć. Możecie wysyłać alkohol. Aha! <laughs> Ale coś, coś czuję, że on do mnie nie dotrze. Peter będzie prowizję za usługi pobierał? No, nie powiedziałabym, że Peter pracuje charytatywnie. Jestem już dobrze wynagrodzony. No, też mi się tak wydaje. Ale SzorT nie jest.
Spokojna głowa, widzowie. Już się dogadałem z Kasix i zwiększamy ilość materiałów. Podwyżka również wleciała. Pozdrówki.
SzorT też jest dobrze wynagradzany. A niedługo wydaje mi się, że będzie lepiej jeszcze wynagradzany.
P D O S jest cytowany w Sejmie.
Co? Nie. Ciekawe, czy zacytowali to. Jestem dumny, że jestem Polakiem. Nie przeszkadza mi chłopak z chłopakiem. To? Nie! Nie gadaj! No nie! O kurwa, idę po, idę po herbatkę, poczekajcie. Dlaczego jest tak, że poprosiłam Remka, czy zrobiłby mi kanapeczkę? Remek powiedział, że zrobiłby mi kanapeczkę. Przyniósł mi tutaj kanapeczkę, pyszną kanapeczkę. Ja poszłam do kuchni przed streamem i wiedziałam, że już zalał wrzątkiem herbatę, nie? I mówię, o, wezmę sobie herbatę. A on powiedział, nie bierz, ja ci przyniosę. A ja mówię, przecież już tu jestem, mogę sobie zabrać. On mówi, nie, ja ci chcę przynieść. Po czym poszedł do swojego pokoju, siedzi teraz na kąpie i zapomniał o tym, a ja mam zimną herbatę. No i po co? <laughs> Nie rozumiem. Nie rozumiem tego ruchu po prostu. Wiem, że chciał dobrze.
Ja sobie zdaję sprawę, ale ja tak k***a czułam, że on zapomni o tej herbacie, no. Ej, wiecie co? Jestem szczęśliwa. Tak tylko chciałam was poinformować. Tak chcę tylko wspomnieć. Fajnie jest. Ja nie? No trudno, Wiejko, ale ja tak.
Nie wiem, ale się dowiem. Odcinek podjął temat psychotropa, a w samym filmie też słyszymy wielokrotne zarzuty do Sylwestra, że jak to jest, że nagrywałeś film o Pandorze, a potem promujesz nożownika na transmisji na żywo.
I trochę się z tym k***a zgadzam. W sensie, dziwny to był człowiek. Dlaczego oni go zaprosili? Dlaczego oni go promowali? Dlaczego oni z nim wystąpili? Dlaczego dają mu uwagę i pokazują go z normalniejszej strony, jeżeli chłop podczas streama na żywo próbował sobie podciąć żyły? Tyle k***a było pierdolenia o tym, że trzeba pomagać takiej Queen of the Black, że nie można o niej mówić, nie dawać jej przestrzeni, żeby sobie nic dziewczyna nie zrobiła i że trzeba nie dawać jej atencji w ogóle.
Może na dziesięć tysięcy dobrze przecz mój nick X, Seba.
I tak bardzo Wardęga chciał tutaj pomagać i tak dalej, a takiego typa będą pokazywać, promować i w ogóle jakiś super gostek, nie? No k***a, dziwne to jest wszystko. Ostatnie co robi Boxdel, znaczy nie Boxdel, tylko Wardęga, wszystko to co ostatnio robi jest dla mnie strasznie dziwne i nielogiczne. No nie, moim zdaniem to też przyciąga właśnie uwagę do Boxdela i Wardęgi, bo oni właśnie obaj się dziwnie zachowują, no.
Sylwek natomiast szczegółowo odniósł się do zarzutów, które w tym wideo są przedstawiane. Jego linią obrony jest to, że to nie jest tak, że on był współprowadzącym tego programu, tylko zaproszonym gościem, a o przeszłości psychotropa zwyczajnie nie wiedział. Jednocześnie dodając, że nawet gdyby wiedział o tej przeszłości, to nie miałby problemu, żeby z nim porozmawiać. Bo uważa, że ten facet dostał wyrok, odsiedział swoje w więzieniu, było to ileś lat temu, no więc w związku z tym nie ma problemu z tym, żeby z nim teraz rozmawiać.
To jeżeli idziemy taką teorią, eksponat A, pan Słowik. Czy z nim Wardęga też nie miałby problemu siedzieć, rozmawiać, prowadzić z nim programu i go promować? No ale Eru i tak samo chłop, wiesz, odsiedział swój, swój wyrok i w świetle prawa jest wolnym człowiekiem, nie? Wiem, wiem, ale to już inna skala. To gdzie jest ta skala, gdzie wybaczasz komuś, kto atakował ludzi nożem, gwałcicielom? Wybaczamy czy nie wybaczamy? Pedofilom? Wybaczamy czy nie wybaczamy? Jak odsiedzą wyroki? Jak ktoś jest złodziejem, to wybaczamy czy nie wybaczamy? Jak ktoś bił żonę, wybaczamy czy nie wybaczamy? To kur... chyba tak nie działa. Ja nie mówię, że ludzie, którzy jakby zrobili w życiu coś złego, popełnili błąd.
Siem.
Nie twierdzę, że po odsiedzeniu wyroku za swoją karę nie powinni mieć szansy wrócić do społeczeństwa, bo tego nie twierdzę. Twierdzę tylko, że nie powinniśmy z nich robić celebrytów, influencerów, pokazywać jako wzór do naśladowania i dawać im większą przestrzeń. Po prostu. To jest moja opinia i moje zdanie. Nie mam problemu, żeby wrócili do pracy, do społeczeństwa, może założyli rodzinę, żyli normalnie, spoko. Ale bycie gwiazdą programów, telewizji, wydawanie książek, robienie influencerów, pokazywanie, jakie to życie jest piękne, bo już się osiedziało swoje i mówienie, no dobrze, że zostałem kiedyś bossem mafii, bo teraz mam git, albo no kiedyś nożowałem ludzi, ale teraz w sumie to na ten moment nie nożuję. Jest dziwne dla mnie, niezrozumiałe. Dlaczego? Według mnie takie osoby nie powinny być promowane. Nie mam nic do tego, żeby sobie normalnie pracowały, normalnie żyły, spoko, ale nie róbmy z nich celebrytów, proszę.
Ale ja chciałam dać taki bardziej właśnie wyolbrzymiony trochę przykład pod to, żeby pokazać, jak pójdziemy krok w tą stronę, to zaraz pójdziemy drugi krok w tą stronę, bo to, to na co sobie pozwalamy, zawsze się troszeczkę przesuwa. Więc jeżeli teraz sobie pozwolimy, żeby nożownik był naszym idolem i influencerem, to później sobie pozwolimy, żeby pedofil był naszym idolem, a potem sobie pozwolimy, żeby gwałciciel był naszym idolem, a potem sobie pozwolimy, żeby morderca był naszym idolem, a potem sobie pozwolimy, żeby terrorysta był naszym idolem i tak będziemy szli już dalej. Po prostu. Ja tutaj mówię stop. To jest moje stop, to jest moja granica. Ja dalej nie chcę iść. Mnie to nie jara.
Natomiast uważam, że jeśli ktoś zrobi coś złego, odsiedzi swój wyrok, to można z nim rozmawiać. Może dalej być w przestrzeni publicznej, bo odsiedział swój wyrok.
No i tu się właśnie nie zgadzam. To tu się właśnie nie zgadzam. Dla mnie można mu dać szansę społeczną, może wrócić do społeczeństwa, ale nie w formie przestrzeni publicznej.
Rozmowa pomiędzy włodarzem a druidem tyczyła się negocjacji kwoty za jego ostatnią walkę i Wardęga wprost zapytał Krzysztofa Rozparę, czy negocjacje z jego stron wyglądały jak handlowanie Pandorą. Krzysztof Rozpara odparł, że tak, w rozmowie używał argumentów dotyczących tego, że jego aktualne zasięgi są bardzo duże, w związku z tym kwota, którą zaproponował Sylwek w negocjacjach, również była odpowiednia.
I to jest na przykład to, co można bardzo dwojako spojrzeć na to, bo z jednej strony ma rację, stricte obiektywnie mam większe zasięgi, więc mój zasięg musi więcej kosztować. Logiczne. Ale z drugiej strony ma większe zasięgi dzięki czemu? Dzięki Pandorze. To już tutaj jest ten taki zgrzyt trochę, nie? Jak dla mnie to słabe zachowanie. Dlatego inaczej ci to wytłumaczę. Był ten gościu psychotrop. On udostępnił filmik, na którym Popek trąca psa po pysku swoim przyrodzeniem. I on mówi do ludzi od reklamy, do reklamodawców, on mówi tak: ej, chodźcie, kupcie reklamę u mnie teraz, bo jest teraz jeszcze taniej, a za chwilę wypuszczam kolejną aferę i będzie już wtedy drożej, bo będę miał giga duże zasięgi. Czy tutaj też widzisz, że wszystko jest okej? Czy tutaj też ci to nie przeszkadza? Nie za bardzo adekwatne. Troszeczkę też adekwatne, ponieważ większy zasięg ma w momencie takiej dramy i korzystaniu na czyimś błędzie, czyimś jakby krzywdzie. No dobra, ale on to nie robił podobno dla zasięgów. Ten psychotrop? Z tego co ja o nim czytałam, to to jest chłop, który chciał z***ać jakiegoś gościa pod klubem. To nie jest jakiś normalny typ. To ma się w ogóle nie bić, bo ma zasięgi i nie okej będzie wziąć odpowiednią kasę. Rozumiem cię, to jest właśnie to takie stricte biznesowe podejście i ja cię też rozumiem. Wiesz, ja też pracuję w marketingu, ja żyję z tego, że ja wyceniam te zasięgi, prawda? Ale w momencie, kiedy on używa tego argumentu w negocjacji, że no ja teraz muszę wziąć więcej niż zwykle, bo mam teraz lepsze zasięgi, to jednak z takiego moralnego punktu widzenia gdzieś mi się to po prostu gryzie. Z biznesowego, chłodnego, jasne, to jest odpowiednie. Płacisz za wyświetlenie reklamy, prawda? To jest jakby normalne. Ale gdzieś ten moralny aspekt, no mnie on trochę boli. A no jak wykorzystuje kartę Pandora, to chuj. No właśnie, tylko on nie mówi wprost, że no dzięki Pandorze, tylko on mówi, no mam teraz, mam teraz duże zasięgi, prawda? No ale ma duże zasięgi przez Pandorę, prawda? Więc to to jest takie... Ale to, co Wardęga miał przy negocjacjach powiedzieć, ok, zawalczę za pięćset ka, żeby udowodnić coś, ale czy jak powiedział, dobra, dajcie mi na przykład sześćset tysięcy, bo mam teraz lepsze zasięgi, to te sto tysięcy mu aż tyle zmienią w życiu? Nie wiem, no. Pewnie nie, ale lepiej mieć sto ka więcej niż sto ka mniej. On negocjował dwu, trzykrotność wcześniejszych stawek, więc od chłopakowi, a tego to nie wiem, na to nie mam potwierdzenia. Tam chyba raczej była kwestia jeden miliona, półtora miliona. A to skąd wy to wiecie? Ja bym dostała za coś takiego pieniądze. Jezus, mi by tak ten pieniądz śmierdział. Się mówi, że żaden pieniądz nie śmierdzi, ale jak dla mnie to śmierdzą niektóre. Czasami mam wrażenie, że ja jestem, to źle zabrzmi, co powiem, ale czasami mi się wydaje, że jestem za dobra jak na to środowisko. Zbyt miękka jestem na to. No jak ma zasięgi są warte tyle. No ale chodzi też o to trochę, na czym budujesz te zasięgi, no. Masz zbyt dużo moralnego kręgosłupa, jeśli chodzi o biznes. Może tak. Jeśli byłabyś dużą firmą, chciałbym prowadzić z tobą negocjacje. Spokojnie. Jeżeli martwicie się o I T M, nie dość, że mamy reprezentację dwuosobową, czyli ja, miękka klucha, nie mogę podpisać czegoś sama, tylko muszę mieć Krzysztofa, żeby podpisał ze mną, a on weryfikuje, czy ja na przykład wszystko dobrze robię, to jeszcze nade mną jest rada nadzorcza, która czuwa nade mną, żebym nie podjęła głupiej decyzji. Mhm. Moja miękka dupcia, jeżeli chodzi o, o zasady takie moralne i mój kręgosłup moralny jest korygowany przez zarząd. I dostajesz wynagrodzenie w słodyczach. Nie tylko, teraz dostaję też pieniądze. Ale co prawda dzisiaj dostałam Kinder Bueno w nagrodę. No. Maciek w gabinecie miał ostatnio samo Principolo.
Mówi się Prince Polo.
A ja nie lubię Principolo, tego klasycznego. Lubię to orzechowe.
Dało się je.
Przyszła asystentka Maćka, przychodziła akurat i ja do niej tak: a, słuchaj, Maciek prosił, żebyś mu zamówiła <laughs> Kinder Bueno. I ona zamówiła. I teraz ja, ja sobie podam to Kinder. Strasznie mnie to bawi. Ale muszę ogarnąć tą współpracę z Ferrero. Współpraca z Ferrero to będzie taki hit. A i będą warsztaty z UOKikiem. I chyba je tu zrobimy na streamie. No, mam bardziej Nutellę niż orangutany, więc jest to poświęcenie, na które jestem gotowa. Obyś za kilka lat nie musiała reklamować sprzętu dla cukrzyków. Wypraszam sobie, byłam ostatnio na badaniach i mam idealny cukier. I co?